Tu będzie ta autostrada, jak ja jak ja jej nienawidzę.
No stress. A, to będzie ta, ta, ta. A, już kurde musi do mnie walić. O, od razu mnie leczy.
Wolałbym osobiście A K, ale... Dobra, nie strzelaj, bo ja idę.
No dobrze, że <laughs> powiedziałeś, bo byś dostał w łeb. Reloading. A, mojego niestety trafił. Wiesz co, ja sobie może wezmę M szesnaście na tę autostradę, bo to jednak będzie chyba bardziej...
Tak.
Jackie.
Uważaj, słyszę witch.
Ale Jackiego.
Boomer chyba gdzieś tu jest. Kurwa, no jasne, że tak.
Pod nami.
Wpierdoliłem się prosto na tego...
Żygi. Dobra, cię z góry osłaniam. Zapierdzielaj gdzieś na górę.
Spoko. Dam sobie tutaj radę. Jeszcze Jackie. No dobrze.
Dobra, już go nie ma, zabiłem go. Idziemy.
Dobra, ja nie idę przodem, bo jednak to kurde cały czas wszystko się
<laughs> Jesteś czarny, ty musisz iść przodem. Tank? Co to było? Nie, jakiś wybuch.
Chyba, no tutaj. Mm, nie ma żadnej amunicji?
No przydałoby się, nie?
No troszkę.
Tam na autostradzie trzeba, Radek, zapierdzielać przed siebie, ile wlezie.
To trzeba lecieć, no. I tam się przydały żygi boomera.
Co to było?
A K! Uhu!
O, boomer mnie teraz właśnie obrzygał. Sorry, ciebie trafiłem, <laughs> niechcący.
Spoko, jestem...
O, ta bomba je odciągnęła ode mnie, także to był dobry pomysł. Nie wiem, kto to rzucił, ale bardzo dobrze zrobił. Ta laska chyba, nie?
No. Słyszę witch.
Chodź na górę.
Zgaś latarkę. I uważaj, do, do czego strzelasz.
To jest switch, uważaj. Po prawej.
Tu jest witch. Tak, widzę ją.
Ale też amunicja. I tak musimy obok niej przejść. Dobra, zapierdzielam. Oj, obok witch! Strzeliłem kurde obok witch, ale na szczęście. To ją zwabił.
Nie wiem. Gdzie ty jesteś w ogóle?
Tutaj jestem.
Tutaj to znaczy gdzie?
No niżej.
Aha, na dachu, okej.
No widzisz mnie na dachu. Tutaj, czyli tam, gdzie większość.
Dobra, musimy tą platformę przesunąć.
Dobra. To się musimy jakoś podzielić obowiązkami. Tank.
Tak, tak.
Charger. Idę gościa podnieść. Ona go podnosi, ja będę ją osłaniał. Obczaj, czy gdzieś tu jest amunicja, co?
Dawid, zdejmij Jackiego ze mnie.
Zdjęty.
Dzięki.
Obczaj, czy gdzieś jest amunicja, bo się nam pomału będzie kończyć.
Ja się muszę wyleczyć najpierw, nie wiem. Wolę sam nie obczajać niczego.
Dobra. Dobra. Ja już oszczędzam pomału amunicję, bo... Ale mamy butlę z gazem. Ej, pff, wziął mnie, smoker mnie dorwał.
A gdzie ty jesteś? Bo cię nie widzę.
No, <laughs> patrz się!
A.
Dobra, już mnie ktoś...
Możemy biec. Potrzebujesz wsparcia pewnie, tak?
To ja?
No.
Spoko, nie jest źle.
Właź na górę, nie stój na, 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 na dole.
Boomer! Nie, bo splitter, nie mogę wejść na górę, bo to jest ogień i splitter.
Zabity.
Kurde, muszę niestety wejść. Charger, tank, charger tu jest.
Pośpiesz się.
A, leżę.
Ten polo ci pomoże.
Dobra. <laughs>
Ja idę przejść dalej.
Jak ja tu teraz mam wejść? Po schodach.
Ach, dorwał mnie jebany Jackie.
Niestety musisz poczekać, bo jestem daleko. Tam jest laska, która ci może pomoże.
Spoko.
Czekajcie na nas.
Kurde, gdzie się tu idzie? <laughs>
I don't feel right.
O, już wiem. Dobra, idziemy.
Cool. Hey, some guns here.
Ja się leczę.
Hey, could y'all cover me? I gotta heal.
Oczywiście, kurde, nikt... Ach, czemu nikt nie zabije zombiaka, tylko go tak przepuścili wszyscy?
Reloading.
Dawid, biegnijcie do przodu! Come on!
No, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Tędy, tutaj. Nie, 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 jeszcze dalej.
Ja tu szukam apteczek. Dwa spitery?
Gdzie teraz?
Tędy.
Tędy.
Na górę. No, chodźcie, Dawid, czemu ciebie tutaj...
No już! Spokojnie, gdzie są schody? Dobra, widzę.
Bo tu czekamy na was.
No gdzie teraz? Tam.
No, chodź tutaj. Come on.
Tutaj chodź.
Dobra. Już możemy iść dalej, tak?
No ale nie wiem gdzie. Tam. Chodź.
Reload.
There's the bridge.
Hey, we're gonna make it out of here. I'm a reload.
Idziesz?
No jestem z przodu przecież, przed tobą.
Spoko. Hunter?
Hey, I'm reloading.
Tank.
Tak.
Hey, Max ain't bulletproof.
Ja zaraz padnę. Kurwa mać. Dawid, gdzie ty jesteś?
Walczyłem z po- z zombiakiem policjantem.
Reloading.
Już idę. Idziemy.
Safe house up ahead.
O, safe house, spoko.
Everyone in here.
Yeah.